Kupuj z głową i jedz zdrowo. To hasło, którym zachęcamy Państwa do przemyślanych zakupów. W jakim celu? To głównie od naszych codziennych decyzji i zachowań zależy, czy będziemy zdrowi, czy nie. Chcąc zwiększyć Państwa wiedzę na temat zdrowego odżywiania i jego wpływu na nasze zdrowie, wraz z ekspertem doradzaliśmy, jakie produkty wybierać podczas zakupów, aby przygotować później zdrowe i smaczne posiłki. Teraz czas na mały test. Uzbrojonych w niezbędną wiedzę po artykuły na śniadanie, obiad i kolację wysłaliśmy kilka osób, które polubiły nasz profil na Facebooku. To będą szybkie zakupy, bo czas, jaki mieli do dyspozycji, to tylko kilka minut. Czy uda im się wybrać właściwe produkty? Zobaczmy.
3, 4, start! Start! Ale spokojnie, dopiero 10 sekund. Śniadanie, obiad.
Zakupy zrobione, teraz oceńmy, czy wszystkie artykuły, jakie znalazły się w wózkach, warto zabrać ze sobą do domu.
Na obiad zostały wybrane pieczarki. Bardzo niedoceniany produkt, jeśli chodzi o nasze społeczeństwo. Dobre źródło białka. Została także wybrana oliwa extra virgin, tłoczona na zimno, co świadczy o tym, że zachowała swoje właściwości. Posiada bardzo dużo kwasów omega-3, jest bardzo zdrowym produktem dodawanym na zimno. Mamy także najzdrowszy produkt, czyli zielone warzywa liściaste, które zawierają moc błonnika i bioflawonoidów.
Co prawda niewiele, ale jednak udało się wyszukać choć część składników, które powinny zagościć w naszej kuchni na stałe. Wszystkie te działania mają jeden cel: przekonanie Państwa, że inwestycje w swoje zdrowie można rozpocząć już teraz. Zacznijcie więc od przemyślanej listy dzisiejszych zakupów, czyli kupuj z głową i jedz zdrowo.